مرحبا، أهلا وسهلا. اليوم سنتحدث عن الجنس النحوي في قواعد اللغة العربية. Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj porozmawiamy na temat rodzaju gramatycznego w języku arabskim. Pewnie jak zauważyliście, użyłem sformułowania, mianowicie قواعد الصرف والنحو. Oznacza to dosłownie gramatyka. W uproszczonej wersji zazwyczaj mówi się po prostu qawaid, czyli zasady. Pozostałe dwa człony to jest po prostu składnia i morfologia. Jednak pełna nazwa powinna wyglądać tak. Ciekawostką jest to, że słowo qawaid to liczba mnoga od słowa qaide. Pewnie każdy z nas zna nazwę Al-Kaida. Pochodzi ona właśnie od słowa Al-Qaida. Jak pamiętacie z poprzedniej lekcji, jest to po prostu określone słowo zasada. Al-Kaida nie jest rdzennie arabską organizacją. Powstała ona w Afganistanie z inicjatywy lokalnej grupy talibów, którzy chcieli w pewien sposób chronić swoje państwo najpierw przed inwazją rosyjską, a następnie przed amerykańską. Niestety potem przerodziło się to w różnego rodzaju konflikty zbrojne i zamachy terrorystyczne na całym świecie. Dlatego nie powinno się kojarzyć terroryzmu Al-Kaidy tylko z Arabami. Jeżeli chodzi o rodzaj gramatyczny, czyli al-jinsu nahwi, to w dzisiejszym odcinku zajmiemy się głównie rodzajem żeńskim, który w języku arabskim brzmi al-mu'annaf. Zajmiemy się nim dzisiaj tylko dlatego, że jest on dość rozbudowany. W następnym odcinku porozmawiamy o różnych wyjątkach oraz o rodzaju męskim, który jest troszeczkę prostszy, bardziej zrozumiały. Mamy swego rodzaju wyznaczniki, jakieś znaki, które sugerują nam, że wyraz jest rodzaju żeńskiego w języku arabskim. Pierwszy z nich to oczywiście tamarbuta. Wspominałem o tym w odcinku z alfabetem. Na przykład słowo tariqa, czyli droga, مدرسة, czyli szkoła, زيارة, czyli wizyta lub سيارة, czyli samochód. Wszystkie te wyrazy ze względu na to, że są zakończone tamarbutą, są rodzaju żeńskiego. Następnym wyznacznikiem jest alif maksura.
W takim słowie jak جوانى oznacza głodna lub ذكرى, czyli wspomnienie, czy fatwa. Fatwa jest to po polsku fatwa lub fatła. Jest to swego rodzaju decyzja wydana przez muzułmańskiego duchownego, jakim jest mufti, która w pewien sposób może określać prawa i zasady funkcjonowania społeczności w danym miejscu, w danym kraju arabskim. Bardzo często fatwy wydają szyici, czyli ten drugi odłam, główny odłam islamu. Ostatnim wyznacznikiem rodzaju żeńskiego jest alif na końcu wyrazu. W takim słowie jak فرنسا, czyli Francja, بولندا, czyli Polska, czy إسبانيا, czyli Hiszpania. Jeżeli chodzi o rodzaj żeński, to też są określone grupy rzeczowników, które są rodzaju żeńskiego. Są to słowa, które są naturalnie rodzaju żeńskiego, tak jak بنت, czyli córka, أم, czyli matka, czy عذراء, czyli dziewica. Kolejną grupą jest grupa części ciała, ale parzystych. Tak jak na przykład يد, czyli ręka, a dokładniej dłoń, رجل, czyli noga, عين, czyli oko i co ciekawe, عين tak samo się wypowiada i tak samo się pisze jak literę عين z alfabetu arabskiego. Następną częścią ciała parzystą jest أذن, czyli ucho. Następnie إصبع, czyli palec i قدم, czyli stopa. Kolejną grupą wyrazów, a dokładniej rzeczowników, które są w rodzaju żeńskim, są nazwy geograficzne. Większość z nich jest w rodzaju żeńskim. Na przykład Katar, czyli Katar, Al-Kuwait, czyli Kuwejt, Misr, czyli Egipt, Dimaszk, czyli Damaszek, stolica Syrii, czy Bagdad, czyli Bagdad, stolica Iraku. Pewnie zauważyliście tutaj, że Katar jest nieokreślony, Al-Kuwait jest.
Tutaj nie ma zasady. Po prostu niektóre nazwy państw są określone z zasady i tak musi być, a niektóre nie są, tak jak Katar czy Mysr. Pewnie też zauważyliście, że przestałem wokalizować wszystkie wyrazy. Ale to dlatego, że tak na dobrą sprawę, kiedy się spotkacie z jakimś tekstem arabskim, to nie będzie wokalizacji. A jeżeli już będzie, to ewentualnie jakaś szadda, żeby zaznaczyć, że mam literę słoneczną. Teraz porozmawiamy o tym, jak zachowują się przymiotniki w rodzaju żeńskim w języku arabskim. Ponieważ trzeba pamiętać, że przez rodzaj w języku arabskim odmieniają się rzeczowniki, zaimki, przymiotniki i liczebniki. Jeżeli chodzi o przymiotniki, to wygląda to w taki sposób, że albo dodajemy do męskiej wersji przymiotnika tamarbutę, tak jakby było tutaj jamil, czyli piękny, to mamy jamile, czyli piękna. Następnie jakbyśmy mieli saghir, czyli mały, dodajemy tamarbutę i mamy saghire, czyli mała. Tak samo kabire, czyli duża, i czasami występuje alif maksura, tak jak w drugim punkcie znaków charakterystycznych dla rodzaju żeńskiego. Jednak to słowo kubre oznacza większa. Następnie możemy utworzyć na przykład różnego rodzaju nazwy zawodów. Oczywiście w rodzaju żeńskim. Tutaj mamy słowo ba'i'a, czyli sprzedawczyni. Tutaj mamy dobrze znane muallim, ale kiedy dodajemy tamarbutę, mamy muallimę, czyli nauczycielka. Następnie na przykład muallifa, czyli autorka, czasami też pisarka, ale dosłownie pisarka to będzie katiba, od czasownika kataba, czyli pisać. Tutaj mamy na przykład tabibę, czyli pani lekarz, lub mughaniję, czyli piosenkarkę. Oczywiście nie tylko nazwy zawodów można przedstawić w formie żeńskiej. Możemy to zrobić z każdym określeniem osoby, tak na dobrą sprawę. Czyli na przykład zamile, czyli koleżanka, kolega byłby zamil.
Sadiqa, czyli przyjaciółka. Przyjaciel byłoby sadiq lub muslime, czyli muzułmanka. Muzułmanin byłoby muslim. Dzisiaj porozmawialiśmy o rodzaju gramatycznym w języku arabskim, a mianowicie o rodzaju żeńskim. W przyszłym odcinku porozmawiamy o rodzaju męskim i o różnych wyjątkach gramatycznych dotyczących zarówno rodzaju męskiego, jak i żeńskiego. To by było na tyle. Do zobaczenia. Ma'a salama ila liqa.